Nigdy nie będziesz piękniejsza niż jesteś obecnie. I uważam, że to są słowa, które totalnie potrafiły otworzyć mi oczy. Na szczęście jeszcze jako nastolatka, ponieważ ja wychodząc z zaburzeń odżywiania, byłam jeszcze nastolatką, kiedy zrozumiałam, że mój problem jest rzeczywiście moim problemem. I mam wrażenie, że to pozwoliło mi uniknąć em, takiej fali, takiego epizodu w ogóle, że ja czuję, że straciłam jakąś część swojego życia i uważam, że o ile wcześniej zacznie się walczyć tak naprawdę ze swoimi słabościami, tym potem jest taki mniejszy cień szansy na to, żeby te zaburzenia odżywiania wróciły albo właśnie miały jakieś takie, wiecie, głębokie piętno w waszym życiu, że wy po prostu tego życia na jakiś sposób żałujecie. Więc uważam, że ogólnie radzenie sobie z problemami dużo wcześniej niż one po prostu się pogłębią, to klasa. To nie jest obciach, że wy poprosicie o pomoc i wiecie, poczujecie, że musicie coś zmienić w swoim życiu. To jest naprawdę klasa, jeżeli wy chcecie się zmienić, kiedy już czujecie, że jest z wami rzeczywiście problem. Ale wracając do tego wszystkiego, co ja kiedyś usłyszałam, czyli nie pamiętam, czy już to był jakiś właśnie filmik motywujący, czy usłyszałam to od mojej pani psycholog, ale wiem, że to są dokładnie te słowa. Nie będziesz mogła cofnąć się do czasu, kiedy kiedyś myślałaś o sobie, że jesteś brzydka, chociażbyś chciała, a uwierz mi, że zechcesz. I e, ja ostatnio miałam taki moment, gdzie weszłam sobie w swoją starą galerię, bo wiecie, jestem, no można powiedzieć, twórcą internetowym, osobą, która ma mnóstwo kart pamięci, mnóstwo nośników danych. Ostatnio nawet e, rozwaliłam swojego laptopa, mm, którego jest mi bardzo szkoda, ale już pomijając cały fakt tego wszystkiego, dużo jest kwestii takich, że mam po prostu potworzone pliki z moimi zdjęciami, tak to nazwijmy, czy zdjęcia sylwetki, czy zdjęcia twarzy, zdjęcia podczas jakichś sesji produktowych i tak dalej. Tego jest naprawdę, naprawdę dużo. Powiem Wam tak z ręką na sercu, ja sobie spojrzałam na moje zdjęcia, kiedy miałam siedemnaście lat. W styczniu będę mieć dwadzieścia siedem lat, więc w ogóle będzie taki przeskok dziesięciu lat. Uważam, że nie, nie za bardzo się zmieniłam, oprócz tego, że zmieniłam kolor włosów tak naprawdę, ale myślę, że z takich rysów twarzy nie mam jakoś super dużo zmarszczek, nie wyglądam jakoś super potężnie i tak dalej. Te zmiany są bardzo lekkie, ale zmieniłam się i zauważam to po zdjęciach, nie tak jak widzę siebie na co dzień, ponieważ na co dzień w ogóle nie widzimy w sobie zmiany. Dlatego chociażby kiedy się odchudzamy, to rzadko kiedy mamy taką refleksję, że każdy kolejny dzień dał nam, wiecie, ten kroczek do naszego sukcesu, do naszej mety w tym samym odchudzaniu. Nie, nie, nie. Patrząc na siebie z dnia na dzień, my nie widzimy w sobie żadnych różnic. Inaczej przeczytajmy, że przyzwyczajamy się do swojego wyglądu po prostu. I tak, wiecie, spojrzałam sobie na te swoje stare zdjęcia, uświadamiając sobie, że ja naprawdę byłam młodsza, miałam totalnie inny kolor włosów, totalnie inny kolor oczu, inną strukturę skóry. Moje ciało troszeczkę też inaczej się zachowywało, inaczej wyglądało. Byłam szczuplejsza, byłam zgrabniejsza, byłam taka drobna i wiecie co? Patrząc na te stare zdjęcia, na przykład myśląc sobie wtedy sama o sobie, oczywiście ważąc dwadzieścia pięć kilo mniej, myślałam sobie o tym, że naprawdę wyglądam źle i potrzebowałabym wyglądać troszeczkę inaczej. Może nie było tragedii, bo kiedy osiągnęłam jakąś taką niską masę swojego ciała, to powiedzmy byłam w miarę z siebie dumna i zadowolona. A wiadomo, jak jest podczas zaburzenia odżywiania. Mm, więc miałam i tak coś takiego w sobie, że kurde, fajnie by było, jakbym wyglądała trochę lepiej. Miała trochę mniej tego ciała, była szczuplejsza, no bo ja też, wiecie, w zależności od tego, w jaki sposób rozbudowuje się oczywiście wasz kościec, możecie wyglądać albo zajebiście, kiedy schudniecie, albo możecie wyglądać dosyć przeciętnie, ponieważ macie też drobną budowę kośćca i te zmiany nie są aż tak spektakularne, na przykład jak u kogoś, kto ma dużą budowę kośćca i nawet powiedzmy schudnie z dwadzieścia kilo, to wtedy te zmiany rzeczywiście są spektakularne. No ale w takim okresie, powiedzmy te dziesięć lat temu, ja w ogóle nie widziałam tego, jak szczupła byłam. I dopiero widzę to po tych dziesięciu latach, kiedy odpaliłam takie naprawdę, naprawdę stare zdjęcia i mówię wam, myślę sama o sobie, że wtedy naprawdę byłam tak piękną dziewczyną i nie mogłam tego dostrzec. Na przykład, wiecie, mówiła ci to mama, mówiła ci to siostra, mówiła ci to babcia, mówili ci to ludzie naokoło ciebie, którzy prawili ci komplementy i mówili, że naprawdę wyglądasz super, dobrze, ładnie, pięknie. I miałeś coś takiego, że nie wierzyłeś w magię tych słów, bo nazywam to magią, ale tak naprawdę chodzi mi o samo znaczenie tych słów, że człowiek po prostu nie wierzył w to, co kierują do ciebie inne osoby. I czy to jest smutne? Na przestrzeni czasu myślę, że tak, ale bardziej z tego pryzmatu, że nie tyle co my jako kobiety nie doceniamy po prostu tego, że dostajemy te komplementy, co my jako ludzie, i tutaj nie chcę nakreślać tak typowo na, wiecie, na kobiety, tylko na nas, na ludzi, że my naprawdę kiedyś będziemy żałować tego, jak mocno siebie nie docenialiśmy. Wiecie, wiecie jak jest, jakby czas płynie nieustannie, totalnie i nikt jakby nie pozwoli nam go wrócić. Nigdy nie będzie czegoś takiego, że my jako ludzie będziemy mieć po prostu możliwość cofnięcia się do czasu, w którym byliśmy nastolatkami czy dziećmi i pozwoli nam ten czas naprawić, czy pozwoli nam, żebyśmy dostrzegli na przykład rzeczy, których nie widzieliśmy wcześniej. To jest dosyć ciężkie. Z drugiej strony sobie tak myślę, że być może dobrze, że teraz mamy taką okazję na przykład spojrzeć po danym czasie na siebie samych i tak właśnie sobie powiedzieć, że kurde, jaki byłem piękny. Bo przybliżając wam teraz ten moment, w którym jestem ja, na przykład powiedzmy sobie szczerze, mam dwadzieścia siedem lat, tak w styczniu to powiedzmy już sobie, um, to daje mi to taką refleksję na dzień dzisiejszy, że tak naprawdę czas, płynąc nieustannie, nie daje mi możliwości każdego kolejnego dnia wyglądania lepiej. Tutaj tak wiecie, w cudzysłowie, bo można zrobić sobie operację cycków, można sobie zrobić liposukcję, można sobie zrobić operację na nos, cokolwiek innego. Zawsze możesz wyglądać lepiej, ale nigdy nie będziesz młodszy i nigdy nie będziesz miał tyle samo możliwości, jakie masz dzisiaj. I z każdym dniem, chcąc nie chcąc, stajesz się starszy. Więc takie porównanie, które zrobiłam sobie te kilka dni temu, kiedy rzeczywiście zobaczyłam moje stare zdjęcia, pozwoliło mi troszeczkę bardziej zrozumieć to, że ja dosłownie każdego dnia patrzę śmierci w oczy. I to bardziej chodzi mi o coś takiego, że każdego dnia kurwa stajesz się starszy. Każdego dnia tracisz kolejną możliwość na to, żeby przeżyć dzień. Twój dzień jest taki, że nie wiem, leci od początku do końca i za dwadzieścia lat, no powiedzmy, zdarzy się taka sytuacja, gdzie będziesz umierać. No załóżmy hipotetycznie, nikomu nie życzę, żeby za dwadzieścia lat umierał, ale ten czas minie jak, wiecie, za kliknięciem dosłownie palcami. Tak samo jak te dziesięć lat temu było kiedy. Mi to uciekło przez palce, czaicie? Mi to uciekło tak w trymiga. I jest to dla mnie, tak jak mówię, troszeczkę szok, ale być może dla was to będzie też taka perspektywa, że jeżeli na przykład, w kwestii oczywiście piękna, o czym teraz rozmawiamy, i możecie słyszeć, jak moja mama odkurza, bo oczywiście nie mogła wybrać lepszego momentu, ale chwali jej Panie Boże, że jakby chce sprzątać, także tutaj doceniamy, doceniamy. Ale wracając do tego wszystkiego, tak jak wam powiedziałam, daje nam to taką perspektywę tego, że teraz jesteśmy w miejscu, w którym już nie będziemy młodsi. I oczywiście możemy żałować tego, że wcześniej nie docenialiśmy tego, co mieliśmy, czy to ładne włosy, ładną cerę, młody wygląd skóry, czy ładną figurę, którą mieliśmy, ale czujecie tą perspektywę, że każdego kolejnego dnia znowu będziemy stawali się starsi. Więc być może warto doceniać siebie teraz, w punkcie życia i w miejscu, w którym jesteśmy obecnie, ponieważ Za dziesięć lat być może pomyślimy tak samo, że kurde, dziesięć lat temu to ja wyglądałam tak a tak, a dwadzieścia lat temu to w ogóle, <laughs> Jezu, trzydzieści lat temu to ja byłam taka laska. I wiecie, ja tu mówię o perspektywie dziesięciu lat, ale co gdybym mówiła jako pięćdziesięciolatka, która mówi z takiej szerokiej perspektywy swojego życia, że ona jako nastolatka mega siebie nienawidziła, mega siebie nie doceniała, była przewrażliwiona na każdy temat, nie umiała wyjść do ludzi, ponieważ zawsze z tyłu głowy miała coś takiego, że nie pasuje, jest inna, powinna inaczej, powinna tak siak srak. I wiecie, mówi to osoba, która ma na przykład nie dwadzieścia siedem lat, a pięćdziesiąt. Być może to powiem ja za dwadzieścia trzy lata. Nie mówię tak, nie mówię nie, bo wiecie, różnie bywa, ale kurwa nie chciałabym tak mówić. Czajcie, o co mi chodzi, że nigdy nie chciałabym powiedzieć sama o sobie, że ja całe swoje życie siebie tak kurewsko nie lubiłam, że każdego dnia myślałam o tym, że jestem zła, niedobra, niewystarczająca, nie na okładkę, nie na Instagrama, nie na zrobienie sobie zdjęcia ze znajomymi, nie, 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 nie. I wiecie, za te pięćdziesiąt lat na przykład budzisz się z ręką w nocniku i uświadamiasz sobie, leżąc już na tym łóżku śmierci, że kurwa nikt cię nie lubił. Z tego względu, że ty siebie nie lubiłaś, taką energią emanowałaś i dosłownie ciul w to nawet, że nikt ciebie nie lubił. Ale powiedzieć samemu o sobie, że całe życie się nie lubiło, siebie samego, całe życie nie lubiło się swojej figury, swojej aparycji, tego, że miało się taki, a nie inny nos, taką, a nie inną dupę. Słabo naprawdę powiedzieć sobie samemu pod koniec swojego życia, że się siebie nienawidziło. Serio. Ale ty pewnie teraz tak sobie siedzisz i myślisz, kurde, ona dobrze pierdoli, nie? Ale co ten filmik ma wnieść do mojego życia? No więc moje skarbeczki kochane, ja wam tak powiem, że te moje przekminy są um, już takie bardziej konsultacyjne. Ja też, <laughs> jeżeli przychodzicie do mnie na konsultację, to mam dosyć luźne podejście. I widzę, że taki content się przyjmuje. Widzę, że wy lubicie tak słuchać, co tam u mnie i tak dalej. Jakieś takie moje wolne przekminy niż takie typowe e, siadanie, pokazywanie na prezentacji co i jak. Nie, wy lubicie mnie i mój charakter z tego, co widzę, także to jest mega miłe. Ale skarbeczki kochane, co wam ma to wszystko pokazać? Mianowicie to, że perspektywa czasu jest yy, szalenie i kurewsko złośliwa. Mm, bo powiem wam tak, całe życie możecie się, tak jak mówię, zamartwiać o to, że jesteście tacy, śmacy i owacy, że nie lubicie siebie na ten albo na tamten sposób i pod koniec życia obudzić się z ręką w nocniku. Ten podcast ma przede wszystkim uświadomić wam, że Każdego dnia, nie lubiąc siebie, to dodajemy każdy kolejny dzień do takiego jednego wielkiego wora pod nazwą nie lubię siebie. I mamy na przykład dni, kiedy lubimy siebie i mamy dni, kiedy nie lubimy siebie. I perspektywa, tak jak mówię, końca naszego życia i otworzenia takiego jednego wielkiego wora, w którym są dwa inne małe woreczki i ten drugi woreczek jest o wiele, wiele większy. I to jest woreczek pod nazwą nienawidzę siebie za coś tam. Jest taką szaloną perspektywą na to, że być może nie chcecie stracić, dosłownie stracić całego swojego życia na pretensjach i na tym, żeby nie lubić siebie. Mm, tylko tutaj stwarza się takie pytanie, w jaki sposób ja mogę na przykład mówić o sobie dobrze, żeby chociażby nie żałować tego, w jaki sposób patrzałem sam na siebie. Mm, to powiem wam, że też lubienie siebie nie wywodzi się z dnia na dzień. Jakby rzadko kiedy można się polubić z dnia na dzień, bo raczej to jest praca. I mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach bardziej przeszkadza nam takie porównywanie się do innych ludzi, przede wszystkim do ludzi w social mediach i pod tym względem bardziej kategoryzujemy siebie, dlaczego moglibyśmy siebie nie lubić, bo tak na przykład było w moim przypadku, że ja po prostu porównywałam się do innych osób, czy to w moim środowisku, czy w środowisku medialnym i zawsze miałam do siebie jakieś takie ale pod tym pretekstem, że ja odbiegam od społecznego kanonu piękna i przez to nie czuję się tak dobrze, żebym mogła powiedzieć sobie samej, że wyglądam okej, że wyglądam dobrze. I myślę, że jako nastolatkę bardzo mocno mnie to gubiło, że ja nie umiałam odejść od kanonu piękna, który gdzieś tam wyznaczał mi ten stereotyp tego, że ja powinnam czuć się wartościowa i mówić do siebie dobrze, albo czuć się niewartościowa i nie mówić do siebie dobrze. I tak jak mówię, to jest taka straszna perspektywa, jakby tak po latach sobie <laughs> mówiąc, że no, całe życie próbowałeś się wbić w jakiś tam kanon piękna i całe życie ci się to według twojej myśli nie udawało, a z biegiem czasu patrzysz, że totalnie wbijałaś się w ten kanon piękna. Także morał z tej historii jest taki, żeby po prostu zrobić wszystko, co pozwoli ci zbudować tą dobrą relację samej ze sobą, żebyś na starsze lata, nie mówię tutaj na starość oczywiście, bo nie jesteśmy starzy aż tak mocno, mam wrażenie, że słuchają mnie bardziej nastolatkowie, trzydziestolatkowie, dwudziestolatkowie, coś takiego, czyli młodsza grupa społeczna. Wiecie, tak jak mówię, żeby po prostu budować taką dobrą relację samemu ze sobą, żeby w tych starszych latach swojego życia mieć takie wrażenie, że po prostu lubiło się siebie i pasowało się społecznie do jakiegoś tam kanonu, a nawet jeżeli nie, to po prostu miało się to gdzieś i budowało się swoją wizję swojego piękna. I uważam, że to jest Najbardziej wartościowy taki flashback do tego wszystkiego, co możesz sobie dać już na te starsze lata, bo taki mały reminder, że ty każdego dnia budujesz swoją przyszłość, takie spojrzenie na siebie i to ze strony tej przeszłości i przyszłości, ale budujesz to wszystko dzisiaj. Dzisiaj decydujesz o tym, czy czujesz się dobrze, czy podejmujesz mądre i dobre, dobre dla siebie decyzje, czy na przykład dzisiaj jesteś dla siebie kurewsko niemiły, tak? To jakby dzisiaj podejmujesz ty, względem oczywiście swojej przeszłości, podejmujesz dzisiaj decyzje dotyczące przyszłości. Ubieramy dresy, bo już robi się troszeczkę zimno i łyk kawy, bo już zaraz uśniemy. Oczywiście bezkofeinowa, ja się lubię tak bodźcować po prostu. A swoją drogą, jeżeli na przykład macie trochę wolnego czasu obecnie, możecie wbić na mojego TikToka, na mojego Instagrama, nazywam się tam Krupniczeq, wstawiam dużo fajnych, zabawnych treści, także polecam mnie obserwować i nie tylko fajne i zabawne, ale też takie czysto merytoryczne się znajdą. No i dużo przepisów kulinarnych, także polecam obserwować. I wracając do tego wszystkiego, w jaki sposób ja polubiłam sama siebie, to nie odpowiem Wam na to pytanie jednoznacznie, ponieważ ja nie wiem, czy mogę powiedzieć, że polubiłam siebie w stu procentach, bo ja nadal mam dni, kiedy patrzę na przykład w lustro i powiedziałabym sobie: kurwa, jaką mam wielką dupę, albo przytyłam, na pewno przytyłam, albo mam okres i mówię sobie, że dzisiaj to już wyglądam średnio, albo patrzę na laskę w mediach, bo wiecie, jakby ja też pracuję w mediach. Nigdy nie wiedziałam, że ja będę pracować w mediach, nawet nigdy nie chciałam pracować w mediach. Ja pamiętam, że jak byłam w liceum, to obrałam sobie w klasie maturalnej matematykę, żeby pójść na architekturę <laughs> albo, albo jakiś taki inny kierunek typu dziennikarstwo, bo nigdy, kurwa, nigdy nie chciałam być związana z dietetyką, z żywieniem, z organizmem człowieka. No i guess what? Stało się to wszystko po tym, po tych właśnie zaburzeniach, kiedy stwierdziłam, że nie chcę się w to wszystko dalej plątać. And guess what? Zostałam dietetykiem i trenerem personalnym, także totalne brawa dla mnie za moją decyzyjność. Ale dobra, pomijmy to. Tak jak mówię, ja dalej mam takie momenty, kiedy patrzę w lustro i siebie nie lubię, ale wiecie, co oznacza dla mnie polubienie siebie? Chociaż próba lubienia siebie, bo ja nie mówię o tym, że trzeba siebie kochać, ale trzeba siebie lubić, trzeba lubić spędzać ze sobą czas, trzeba lubić patrzeć swoje odbicie w lustrze, trzeba lubić swoją osobowość, swój charakter. Nawet jeżeli nie jest idealny, to po prostu szanować siebie, nie? Tak jak szanujemy ludzi, na przykład, których nie lubimy, tak jak rodzice nas uczyli, że nie musisz jej lubić, ale musisz ją szanować. No to tak rób wobec siebie. Jeżeli kogoś nie lubisz, no to chociaż go szanuj. Jeżeli siebie nie lubisz, to naucz się kurwa siebie szanować, bo to przyniesie ci te owoce, o których mówimy obecnie. Te owoce, które pozwolą ci zbudować ze sobą jakąkolwiek relację, bo jeżeli ty nie masz sama ze sobą, albo nie masz sam ze sobą. Ja ciągle mam takie coś, że feminizuję mój podcast i przepraszam panowie, jeżeli tego słuchacie, ale ja jestem przekonana, że ja mówię tutaj do kobiet w tym podcaście, także przepraszam, ale będzie tutaj dużo feminitywów. No słuchajcie, jeżeli wy macie do siebie takie podejście, że wy nawet się nie szanujecie i tutaj nie mówimy o tym, że puszczamy się na prawo czy lewo. Nie, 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 nie. A nawet jeśli to jest po prostu wasza sprawa, ale wy macie się szanować pod tym względem, że wy macie się kurwa lubić. Wy macie patrzeć w lustro i mówić o sobie dobrze. Wy nie patrzycie na obcego człowieka na ulicy i nie mówicie mu prosto w twarz, ty ulana kurwo, czy ty ulana szmato, tylko wy się nie odzywacie w ogóle, nawet jeżeli tak myślicie, to jest to w was, okej, ale wiecie, że musicie to przetrawić, bo to nie ma w ogóle znaczenia, jeżeli ten człowiek jest dobry, ma zajebiste serce, zajebisty styl ubioru, super gotuje, jest zajebistym przyjacielem, zawsze angażuje jakieś wyjścia, jest zabawny, elokwentny i tak dalej, i tak dalej. Wy nie patrzycie na to, jak on wygląda i wtłuczcie to sobie do głowy, że nawet jeżeli ktoś wam się nie podoba personalnie z wyglądu, to uczycie się go szanować. Tak samo jak wy się sobie nie podobacie, uczcie się siebie szanować, bo to wam się przyda w tym budowaniu tej relacji samemu ze sobą. I tak jak powiedziałam, ja po tych, a dajmy nawet piętnastu latach, kiedy choruję na zaburzenia odżywiania, oczywiście miałam i mam takie momenty, kiedy patrzę w lustro i coś mi się sobie nie podoba, kiedy myślę o sobie źle. Ale wyjście z samych zaburzeń odżywiania i zbudowanie dobrej relacji samemu ze sobą polega na codziennym szanowaniu samego siebie, nawet jeżeli siebie kurwa nie lubisz. I jeżeli mi mówisz, że ja tak nie umiem, ja tak nie mogę, ja tak nie chcę, bitch, don't tell me that, ponieważ ja też tak nie umiałam. Ja też tak nie chciałam. Ja wręcz nie chciałam mówić sama sobie, że ja mam siebie lubić, skoro ja siebie nie lubię, no to nie będę siebie lubić, tak? O co w tym wszystkim chodzi. Um, ale jeżeli chciałam coś zmienić w swoim życiu, to nawet jeżeli uważałam, że to jest głupie, żeby mówić do siebie dobrze, kiedy ja siebie nie lubię, to to robiłam. Zapisywałam dobre, pozytywne myśli, skalowałam cały swój dzień, zapisywałam wszystko w zeszycie, czy ten zeszyt teraz tutaj jest. W takich złotych myślach, które powinnam mieć i powinnam budować swoją relację sama ze sobą na podstawie tego, co sobie dobrego powiem, taką kreować w swojej podświadomości opinię na swój temat. Bo nigdy nie zaczniesz myśleć o samym sobie dobrze, kiedy nie zaczniesz tego wprowadzać po prostu w życie. I to nie są głupie rady psychologów, które mówią, a prowadź sobie bullet journal i wszystko będzie okej.
Prowadź ten bullet journal, ale zacznij wprowadzać myśli z tego w swoje życie, czyli zacznij żyć rzeczywiście tym, że mówisz do siebie dobrze. Wstań sobie nago przed lustrem, polecam to ćwiczenie dosłownie każdemu i patrz się na siebie, dosłownie patrz się na siebie, jakbyś, nie wiem, widział ducha w tym lustrze i dziw się temu ciału i patrz na to ciało i powiedz sobie, kurwa, pięć miłych rzeczy. Powiedz je sobie. Nawet jeżeli one będą wymyślone, to mów je sobie codziennie. Codziennie stawaj nago przed lustrem i mów sobie dobre rzeczy, tak jakbyś chciał powiedzieć coś miłego osobie, która mówi ci, mam dzisiaj zły dzień, mam dzisiaj bad body image, mam, ja po prostu czuję, jakbym dziesięć kilo przytyła. Jakby to ci mówiła twoja przyjaciółka, twoja mama najkochańsza. Powiedz jej coś dobrego. Ta dziewczyna potrzebuje twojej pomocy. Ona potrzebuje dobrej ręki, dobrej rady, dobrego słowa. Weź swoje stare zdjęcie. Takie, kiedy miałaś pięć lat. Spójrz na tą małą dziewczynkę. Powiedz jej, kurwa, jaka jest obrzydliwa, obleśna i gruba. Powiedz jej, jaka jest niewystarczająca, ilu nie ma znajomych, jak jej mocno każdy nie lubi, jaka jest wstrętna, obrzydliwa i w ogóle nikt jej nie potrzebuje. Chcesz zniszczyć temu dziecku psychę? Guess what? To dziecko to ty. Niszczysz sobie tą psychę codziennie, a to wewnętrzne dziecko i nasza wrażliwość nie wychodzi z nas, kiedy dojrzewamy. To wewnętrzne dziecko w nas jest. To wewnętrzne dziecko potrzebuje czasami dobrego słowa, pogłaskania po głowie i przytulenia. Tym dzieckiem jesteś ty. Ty w ogóle ty jesteś tą samą osobą przez całe swoje życie, więc dlaczego skalujesz siebie na podstawie tego, że już nie jesteś tym dzieckiem, które ma uczucia na przykład? Dlaczego ranisz siebie? Dlaczego wybijasz sobie nóż w serce codziennie? To jest dobre pytanie. To jest zajebiste pytanie. I chciałabym, żeby ten podcast doszedł do szerszego grona osób. Mam nadzieję, że tak będzie. E, brakowało mi takich podcastów. Brakowało mi w ogóle tego, że ja tu jestem u moich rodziców i um, można powiedzieć, mam teraz troszeczkę taki lepszy okres w moim życiu, kiedy mogę powiedzieć, że znalazłam to, co chcę robić w moim życiu. Stało się to troszeczkę po takich, wiecie, dosyć poważnych wydarzeniach, bo znowu miałam wypadek samochodowy. Dlatego może to też nauczyło mnie doceniać pewne rzeczy i zmotywowało mnie to do tego, żeby być tutaj trochę częściej dla was. Nie wiem, ale trzymam kciuki za to, żeby to się udało. See ya. A, i napiszcie mi koniecznie na dole w komentarzach, czy wy lubicie siebie i jak długo zajęło wam to ewentualnie, żeby mówić o sobie dobrze.